A ty masz? Nie, nie masz.
Nie, nie widzę cię ja. Ty, ja cię nie widzę.
No, ja cię też nie widzę. Ja cię widzę, ja cię widzę.
Mielej! Ja cię nie widzę! O, już widzę. Ja się zbieram.
A.
No będę robił. Kończy mi się żelazny kilo.
Właśnie oprzytomniałem, budzę się w lesie. Wczoraj wojowałem, bo byliśmy na klepie. Walczyliśmy dzielnie, tak bardzo zawzięcie, lecz uciekaliśmy, było ich więcej. Diaksowe miecze, diaksowe sety. Wszystko to straciłem na klepie niestety. Teraz się wkurzyłem, zaczynam od nowa. Zniszczę ich wszystkich, taka moja rola. Nic na przeszkodzie, do przodu po lodzie. Wydobywam drewno gołą ręką w wodzie,
Laga masz.
No nie
ale jadę
Ej, sypłeś!
bij mnie! Nie.
dalej jak w samochodzie.
Ej, sypłeś!
Stawiam workbencha i już
No wiem, bo ty mnie zabiłeś.
Ej, jestem oszustem, odcinek trzeci.
po robocie.
Krótki oszust, nara.